Transmitujesz na żywo, o jak pięknie kolorowo, uwielbiam te czarodziejskie, magiczne i takie dziecięce filtry na naszym Instagramie. Witam Was bardzo serdecznie, kochane. Witam też na naszym tutaj fanpage'u oraz YouTubie Jak być szczęśliwą myszką. Ja nazywam się Justyna Krawczyk. Jestem założycielką tej wspaniałej marki, przecudnej, słodziutkiej, kochanej, wyjątkowej Jak być szczęśliwą myszką. Jestem również autorką książki dla dzieci. Pierwszy tom, Jak być szczęśliwą myszką. Myszka odnajduje swój dom. Jestem w trakcie pisania drugiego tomu. Jeżeli pierwszego nie macie, to zapraszam Was na jakbyćszczęśliwąmyszką.pl do zakupu. To jest książeczka niesamowita, przepiękna, wartościowa, mówiąca o miłości, o akceptacji odmienności oraz o tym, jak ważne jest to, żeby rodzice się zmieniali, jeżeli chcemy mieć szczęśliwe dzieci. I to nie jest proste, ale to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Witam Was bardzo serdecznie w programie Jak być szczęśliwą myszką, zmiany na lepsze, zacznij od siebie. To już 41 raz się widzimy. W poprzednim odcinku mówiłam krok po kroku o tym, jak napisać, jak później wydać książkę. Czy to jest książka dla dorosłych, czy to jest książka dla dzieci, to są podobne mechanizmy, tylko odbiorca po drugiej stronie jest nieco inny. Natomiast dziś przychodzę odpowiedzieć na pytanie, skąd w ogóle wziął się mysz i myszka, miś i myszka, skąd w ogóle takie postaci, jak to się stało, że ja to wszystko wymyśliłam. I muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to w ogóle też jest niesamowita jakaś magia i w ogóle <laughs> takie zaskoczenie też, ile w naszym sercu, w naszej duszy, w naszym umyśle jest pomysłów, możliwości, kreatywności, bo ja nigdy w życiu nie sądziłam, że napiszę kiedykolwiek jakąkolwiek książkę, no ale napisałam pierwsze książki dla kobiet i to było dla mnie coś niesamowitego, odkrywczego i pięknego, ale naprawdę nigdy, przenigdy nie sądziłam, że napiszę książkę dla dzieci, a jednak przyszedł taki moment, kiedy nasza Nataszka, nasza córeczka zapytała: mamusiu, a kiedy napiszesz wreszcie książkę dla dzieci, bo piszesz dla kobiet, a co ze mną, co z nami, co z dziećmi? I niewiele myśląc powiedziałam: Nataszko, na pewno to zrobię. No i tak jak powiedziałam, tak musiałam zrobić i tutaj Nataszka zawsze była bardzo konsekwentna i jest konsekwentna, więc cisnęła mnie i dopytywała, kiedy ta książka będzie. Ona w końcu powstała. Nigdy w życiu nie sądziłam, że ona będzie tak przepiękna, tak wartościowa, tak pokazująca zmiany, które tak naprawdę zaszły w naszym życiu. Więc jest to książka inna niż wszystkie, bo jest to książka dla dzieci z przekazem dla dorosłych, z dedykacją dla dorosłych, z dedykacją dla dzieci, ale też z historią, która jest absolutnie inspirowana tym, co my przeszliśmy, Trudnymi momentami, ale też zmianami, które tak naprawdę uratowały naszą rodzinę. Więc jest absolutnie niesamowita. Życzę każdemu dziecku i każdemu dorosłemu, żeby miało szansę, żebyście mieli szansę, kochani, przeczytać tę książkę, bo jest wspaniała. Natomiast dziś przychodzę odpowiedzieć na pytanie w ogóle, skąd te postaci i skąd się wziął pomysł. I to jest w ogóle też znowu kolejna niesamowita rzecz, bo próbuję sobie w ogóle przypomnieć, kiedy to się wszystko wydarzyło. I tak naprawdę to wszystko idzie takie z serca i z intuicji, takie to wydaje się być mało logiczne, nieuzasadnione i w ogóle takie niezaplanowane, a jednak wierzę, że w sercu znajduje się odpowiedź na wszystkie pytania i to właśnie za sercem powinniśmy podążać. Z książką było tak, że wiadomo było, że będzie miś. Tak, to było absolutnie przesądzone od samego początku. Wiadomo było, że będzie miś, jeszcze nie wiadomo było w jakiej postaci, czy on będzie dzieckiem, czy będzie jednak odgrywał rolę dorosłych, ale wiadomo było, że będzie miś, ponieważ nasza Nataszka ma swojego przyjaciela Michała, który jest o rok młodszy od niej, bo dostała go na pierwsze urodziny. Jest naszym po prostu, jest częścią naszej rodziny, my z nim rozmawiamy, jest powiernikiem tajemnic, pomaga nam tutaj rozwiewać różne trudne sytuacje, czy pomagać w różnych konfliktach. Jest po prostu przecudownym naszym kochanym misiem i też taką przypominajką niesamowitą właśnie o tej akceptacji i o zmianach, bo też mnie się kiedyś bardzo wydawało dziwne, że można rozmawiać z misiem i ja z misiem nie chciałam rozmawiać, co więcej, jeszcze zostałam tutaj mianowana babcią misia Michała, więc w ogóle byłam oburzona, więc znowu to swoje ego po prostu i swój świat dorosłych musiałam schować i wejść w ten świat bajkowy, wyimaginowany, a i dziecięcy, a tak przepiękny i okazuje się, że to był jeden z najlepszych kroków w ogóle, jakie podjęłam w kierunku relacji samej ze sobą, ale również z moją córką. Natomiast, no właśnie, nie było wiadomo w jakiej roli się obsadzi, natomiast było wiadomo, że on będzie, tak, że Nataszka uwielbia misie, uwielbia swojego misia Michała. Zawsze jak gdzieś jedziemy, już są plany, że na wakacjach to po prostu zawsze szukamy, a to w second handach, a to w jakichś butikach, a to rękodzieła jakiegoś misia, którego przywieziemy i tymi misiami, misie są w szkole i w przedszkolu i zawody i tutaj no po prostu mnóstwo zabaw z misiami jest i my się bawimy. I tatuś Nataszki też się z nią bawi i te zabawy to też było takie niesamowite odkrycie, to już tak na marginesie, że to jest właśnie taka droga do dziecka, do zaufania, do budowania tej relacji, coś pięknego, coś niesamowitego. Więc ja po prostu codziennie się bawię. Natomiast myszka, no właśnie, myszka chyba wzięła się stąd, że ja na przykład bardzo często na Nataszkę mówię: myszko, gdzie ty idziesz, myszko, mała myszko. I tak się wzięła po prostu myszka. Historia w ogóle i sam początek, ja może Wam pokażę od razu, bo to jest tak, ja jestem przygotowana, tu niestety na Instagramie nie, ale na Facebooku i na YouTubie mogę pokazać, więc zapraszam Was tutaj do obejrzenia, jeżeli jeszcze nie widzieliście. To jest właśnie, no to jest nasz niedźwiedź, to jest bohater domu, to jest właśnie ta postać, która tutaj jest opiekunem, czyli tam są te nasze role rodzicielskie, matczyne i ojcowskie. I to jest właśnie miś, który przygarnia małą myszkę, bo mała myszka, to już totalnie podpowiedziała mi wyobraźnia, po prostu zagubiła się podczas wichury, podczas ulewy, straciła swój dom, straciła rodziców i w wyniku różnych tam historii, to doczytajcie, nie będę zdradzać wszystkiego, trafia pod skrzydła właśnie niedźwiedzia do jego piwnicy. Tutaj Wam pokażę przecudną ilustrację, to też przecudny ilustrator ilustruje moje książeczki. Widzicie, że jest miś, jest zalana tutaj piwnica, stoją różne przekąski, różne potrawy, różne przetwory, nie przekąski, które niedźwiedź szykuje co roku, a pomiędzy przetworami, jak się przyjrzycie, jest ta mała, biedna myszka w porwanym ubranku, która zamieszkała u niedźwiedzia w piwnicy, bo po prostu nie miała gdzie mieszkać. I nie będę znowu zdradzać bardzo dużo tutaj tajemnic, bo to absolutnie trzeba przeczytać i ta historia jest przepiękna. Są różne historie, perturbacje, problemy w związku z tym właśnie, że myszka jest adoptowana, w związku z tym, że myszka ma większe uszy niż inne myszki. Są różne historie, które uczą nas pokory, tej mądrości, która musi iść od nas dorosłych, jeżeli oczekujemy, że nasze dzieci będą mądre, wrażliwe i będą miały piękne i otwarte serca. Tutaj chcę Wam również pokazać, jaką myszka przechodzi metamorfozę. Myszka trafia w takim stanie do misia, jest dosyć smutna i ponura i biedna, ma porwane ubranko, ale wkrótce w wyniku różnych zmian i zapoznawania się z otoczeniem i chciałam powiedzieć ludźmi, a tak naprawdę zwierzętami, które mieszkają gdzieś nieopodal misia, dostaje taką przepiękną, różową oczywiście sukienkę, uszytą przez panią Jeżową. Panią Jeżową też Wam pokażę, jest przepiękna, tutaj szyje na maszynie. Pani Jeżowa jest przyjacielem domu, przyjacielem niedźwiedzia, ma swoje jeżynki, czyli <laughs> swoje dzieci, z którymi oczywiście mała myszka się przyjaźni. Tutaj jest na tej ilustracji mały jeżyk, ale co tam się wydarzyło, co to za lawina i o czym to jest tak naprawdę, jaki to jest przekaz niesamowity o wartościach, o intuicji, o miłości, o akceptacji, o odmienności, o różnorodności dla dzieci i dla dorosłych, to naprawdę ja sama chyba zaskoczyłam siebie. Nigdy w życiu nie sądziłam, że napiszę tak przepiękną historię, tak wartościową i że tak naprawdę marzę o tym, żeby już był 1 czerwca, chociaż wcale mi się nie śpieszy, bo jeszcze jestem daleko w lesie, żeby świat ujrzał już tę drugą część. Natomiast jeżeli jeszcze nie widzieliście tej pierwszej części, to zachęcam. Ona jest do kupienia na jakbyćszczęśliwąmyszką.pl, ale również w sklepie ze wszystkimi innymi książkami na jakbyćszczęśliwąkobietą.pl.
To są właśnie te postaci, główne postaci, czyli miś i myszka. Jak i skąd się wzięły, już wiecie, a teraz cała reszta to jest tylko i wyłącznie kwestia mojej wyobraźni, ale co bardzo ważne, połączonej z faktami, z sytuacjami i z historiami, które się naprawdę wydarzyły w naszym życiu i takimi dowodami na to, że można się zmieniać na lepsze, ale również to jest o tym, że ta pokora musi siedzieć gdzieś cały czas obok i pamiętać, że cały czas jest praca do zrobienia. Jeżeli my chcemy wychowywać dzieci na szczęśliwych dorosłych, to sami musimy być szczęśliwi. Kochani, dziękuję bardzo już za to spotkanie, dziękuję za Wasze udostępnienia, dziękuję za Wasze lajki, czekam na Wasze komentarze. Żegnam się już tutaj z Instagramem, dziękuję za to, że jesteście i do zobaczenia za tydzień o godzinie 11 jak zwykle i dziękuję za Waszą obecność również tutaj na fanpage'u i na YouTubie Jak być szczęśliwą myszką.